Tyler got one.
Tyler coś złapał.
Feels like someone stuck a needle in my heart.
Czuję się, jakby ktoś przebił mi serce harpunem.
It's as big as an ice pick. We only have a few days left.
Zostało już tylko kilka dni, a za nami jest tylko Dylan z Pinebox.
Other than Dylan on the pine box, we're last on the leaderboard. Tyler's at his twelfth fish right now, and we're still sitting at four.
Tyler ma na koncie dwanaście ryb, a my dopiero cztery.
I get that we started late, but I didn't believe we were gonna do this bad.
Wiem, że zaczęliśmy później, ale nie sądziłem, że będzie aż tak źle.
Sad, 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 sad here.
Ale to przykre.
We're gonna get one.
Coś złapiemy.
Think so?
To co, na południe?
Yes, sir.
First shearwaters I've seen is that.
Co to było?
I don't think that's a lake right there. See 'em? See 'em going?
Widzisz, jak pędzą?
That's them.
To tuńczyki.
Bluefin tuna leave a very distinctive wake on the water, almost like a bow wake, but different.
Tuńczyki pospolite zostawiają bardzo charakterystyczne ślady na wodzie, przypominające kilwater łodzi.
Most guys out here can't spot it, but I can.
Mało kto potrafi je dostrzec, ale ja owszem.
It takes experience to know what you're looking at.
To wymaga wielkiego doświadczenia.
Very cap showtime, I hope.
No to zaczynamy przedstawienie.
Yes, sir.
Yeah, see him? Take him, Steve.
Widzę je?
Yeah.
Przejmij ster.
Got him.
Get your speed when you get there, all right?
Tylko pilnuj prędkości.
Yeah.
Here we go.
No to jazda. To dwie sztuki.
Couple going along. We'll see what we can do.
Zobaczymy, co da się zrobić.
Right up here, keep going.
Płyń śmiało.
A little bit left, Steve, a little left.
Nieco w lewo i zwolnij.
A little slower, a little slower. Right here, right here, right here, right here.
Właśnie tutaj.
Over here. Bingo, hit him, hit him, hit him.
Bingo, dawaj go.
Woo! Nice and easy, slow it down.
Pięknie. A teraz zwolnij.
Nice. All right, touch it
That's a big
Podpłyń nieco.
ahead. To the hard that way, hard that way. There's a monster.
one. I know, it's huge.
Potwór. Olbrzymi.
Get down here, come on.
Prawdziwy gigant.
That's a sea monster. I'm gonna get that guy. Get it.
Wciągamy.
All right, here.
Here, pull this up.
It's gotta be one of the biggest ones I've ever seen.
To jeden z największych tuńczyków, jakie widziałem w życiu.
Now that's what I'm talking about. The other guys might have a bigger lead.
I o to właśnie chodzi.
We just landed a monster, and there's still a little quota left.
Inne załogi mają przewagę, ale to my właśnie złowiliśmy giganta.
All right. With a five fish limit, all it takes is one good day.
A to jeszcze nie koniec. Przy limicie pięciu ryb dziennie wystarczy jeden dobry dzień.
All right, down easy.
Look out, look out, look out.
Powoli opuszczamy.
Down easy. One guy.
Połóż.
All right, go ahead. Angle him.
Dobrze go zabezpiecz.
When you're done, tight, tighten the tackle up. Oh.
This thing's huge.
Ale olbrzym.
That's what we call a quota killer.
Tak się wyczerpuje limit.
Here we are. This one's giant.
Potężny.
one hundred ten on this one.
dwieście siedemdziesiąt dziewięć centymetrów.
one ten. one ten.
Good job, son. Good job down there.
Dobra robota.
Not bad. That's what we call a barn door.
Wielki jak drzwi od stodoły.
A barn door.
He's still cruising.
Wciąż ciągnie.
You see him, Thomas?
Widzisz go?
He's still going like no tomorrow.
Idzie jak opętany.
He's up high, and he's not towing very hard.
Płynie przy samej powierzchni.
I think he's doing the death circle here, Kev.
Nie ciągnie mocno. To jego ostatnie okrążenie.
You want me to start pulling it in?
Wciągamy go?
Yeah.
Tak, zanim się zerwie.
I don't want to lose this thing. Our zapper's down again, so now this fish is run out with about four hundred feet of rig.
Elektroda znów nie działa, a nasza zdobycz wyciągnęła już ze sto dwadzieścia metrów linki.
It's on me to pull him back to the boat.
Teraz ja muszę wciągnąć ją na łódź.
Just hoping that it's tired out enough that we can get this fish in quick, re-rig, and get back on another school of fish.
Mam nadzieję, że jest na tyle wymęczona, że uda nam się szybko ją złowić, przygotować nowy sprzęt i wyruszyć po kolejną.
Still towing pretty good, but we got too much boat traffic there to risk it, so I'm gonna try to get some of this rig back, minimize the uh, risk.
Wciąż ma siłę, ale za dużo tu łodzi, żeby ryzykować. Trochę wciągnę, żeby ograniczyć ryzyko.
Here you go, Thomas. Take it out for a second, Kev. Let me get this bucket off.
Wyjmij wiadro.
Got this boat coming in on the right here.
Ktoś płynie w naszą stronę.
We got this boat coming right across our bow here.
Płynie tu jakaś łódź, a linka jest tuż przy powierzchni.
This rig's up high. We don't want to have this guy run over our rig.
Lepiej, żeby po niej nie przepłynęła.
Is he gonna be past it, Kev?
Ominie linę?
I don't know about this guy.
Tamci mogą wpłynąć.
He's going, he's going.
Na lewą burtę.
To the port, Kev, into the port. There you go. Thomas, put my glasses somewhere.
Połóż gdzieś moje okulary.
I can feel him kicking.
Czuję, jak walczy. Tuńczyki pospolite to jedne z największych ryb w oceanie.
Bluefin tuna are some of the largest fish in the ocean. They're big, they're strong, they're fast.
Są wielkie, silne i szybkie. Potrafią płynąć z prędkością sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę.
They can swim to forty miles an hour in bursts. Tell me when the balls are coming up, Thomas.
Powiedz, jak dojdzie do bojek.
Balls cap.
Są boje. Ale silna ryba.
Strong fish. Man versus fish.
Co za pojedynek.
Another boat coming in.
Płynie kolejna łódź.
Oh, come on, man.
No bez takich.
Get
Wypadł stąd, człowieku.
Come on, man.
Co ty odwalasz?
What are you doing? Get out of here! What's wrong with you? Here we go. Here we go. Here he comes.
Jest już blisko. No dalej. Mam go. Chwyć ogon.
He's going, he's going, he's going.
Wyrwał się. Nie mam już siły.
I don't have much more in me, Thomas. Thomas, you can't miss this time.
Tym razem celuj dobrze i go złap.
You gotta get him in the tail.
Chodź do tatusia.
He's trying to take off.
Chcę odpłynąć.
Here he comes.
Tail, tail's coming up. Tail's coming up.
Here he comes. Tail up.
Widać ogon.
Tail up, Thomas. Get that tail.
Łap go za ogon.
Get the tail. Come on, Thomas.
Pospiesz się.
Hurry up. I'm going. Get the tail. You got it.
Świetnie. A teraz przywiąż.
Tie him off. Tie him off. Tie him off. He's tied.
Siedzi.
Fuck yeah, you heard That was wild.
Ale jazda.
To all my fellow strongman competitors that wonder why I have such a good grip.
Chłopaki na zawodach zawsze się zastanawiali, skąd mam taki silny chwyt.
That's why.
Właśnie stąd.
Pull him in.
Wciągamy.
Go. Come on, baby.
Właś na pokład maleństwo.
Here you go, Nick. Come on, baby. Oh. Oh. Good job, boys.
Dobra robota.
Where's the tape, Thomas?
Gdzie masz miarkę?
one ten.
dwieście siedemdziesiąt dziewięć centymetrów.
hundred ten. It's still frustrating not having them zap right away, but we're getting the job done.
Brak możliwości rażenia ich prądem irytuje, ale ważne, że się udało.